Ile czasu spałem? Czy klasa mnie już szuka? Która jest godzina? Wiele pytań pojawiło się w głowie Maxa tuż po przebudzeniu. Wyczołgał się spod łóżka. W muzeum panowała zupełna cisza. Max poczuł niepokój. Czyżby o nim zapomnieli? Czyżby Kornelia, która widziała wszystko i wszędzie, nie zauważyła jego nieobecności? A pani Marianna? Postanowił wrócić w miejsce, gdzie rozpoczęło się zwiedzanie. Zaczął biec w tym kierunku. Minął jedną salę, zbiegł po schodach do drugiej, aż wreszcie znalazł się w miejscu, gdzie znajdowały się drzwi do wyjścia na zewnątrz. Wściekły nacisnął klamkę. Drzwi się nie otworzyły. Nacisnął jeszcze raz i kolejny raz. Drzwi ani drgnęły. Z całej siły zaczął szarpać klamką. Ała! Krzyknęły nagle drzwi. Co ty wyprawiasz, młodzieńcze? Szarpiesz i szarpiesz, a my jesteśmy już zamknięte. Max nie wierzył własnym uszom. Drzwi mówią? Niemożliwe. Na pewno się przesłyszał. Spójrz na zegarek! Kontynuowały drzwi. Jest godzina dziewiętnasta dziesięć. Od dziesięciu minut muzeum jest zamknięte. <laughs> A jednak się nie przesłyszał. Drzwi mówią. Odwrócił się i pędem zaczął biec przed siebie. Minął jedną salę, w sekundę pokonał strome schody, minął drugą salę, aż wylądował w sypialni. Zdyszany usiadł na łóżku, żeby chwilę odpocząć. Ale przygoda, co? Odezwało się nagle łóżko. Co za emocje! A najlepsze dopiero przed tobą. Max podskoczył jak poparzony. Tego było już za wiele. Najpierw drzwi, a teraz łóżko. Przedmioty mówią. Max uszczypnął się w policzek. Pomyślał, że może wciąż jeszcze śpi. Max, Max, Maksymilian.
Usłyszał nagle ciche, spokojne wołanie z pokoju obok. Powoli i z dużą ostrożnością zaczął iść w stronę głosu. Witamy w salonie państwa Wojtyłów, powiedział spokojny głos, kiedy Max opuścił już sypialnię i znalazł się w salonie. Max spojrzał na stary kredens, z którego dobiegał ów głos. Skąd głos znał jego imię? Bardzo miło nam cię gościć, powiedział głęboki talerz stojący na półce kredensu. Jestem talerzem, głębokim talerzem, a to moja stara przyjaciółka Waza. Ja ci wieku nie wypominam, oburzyła się Waza. To prawda, jestem wiekowa. Przez lata wiernie służyłam Wojtyłom, ale przecież zupełnie nieźle się trzymam. Ząb czasu nikleju nawet mnie nie dotknął. To była cudowna rodzina, powiedział głęboki talerz. Mama Emilia, tata Karol, syn Edmund oraz mały Karolek. Bardzo płakałem, gdy został papieżem. <laughs> Ze szczęścia, oczywiście.